Cześć wszystkim, tutaj ja, Playing Scorpion. No i dzisiaj Plants versus. Zombies Fusion Mod. Nie wiem już który odcinek. Ale dobra, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, no i zaczynam. Wreszcie mogę normalnie pisać Gloomshrooma, ale, ale bez czosnku Gloomshroom jest słaby. Okej, jakiś tutaj tego mamy lodowego talnata. Okej, zobaczmy, co mogę połączyć, bo, bo zawsze potem zapominam. Tak mniej więcej to już wiem. Tylko na przykład nie wiem, jak stworzyć takiego, takiego tego. Tego, tylko że lodowego jeszcze. Ponieważ pamiętam, jak połączyłem tego z tym. Czy to, nie, po prostu z, z, jak połączyłem tego ze zwykłym pufrumem, to nic się nie stało, więc nie wiem, jak to stworzyć. Nie to tego takie lodowe, no nieważne. Ale to już wiem, jak stworzyć. I mam nadzieję, że zadziała. Chciałbym też stwor-, stworzyć to. <clears throat> Dobra. To biorę słonecznika, zdecydowanie. Wszystkie grzybki może. Nie, Ice Room. A Ice Room jest dobry w sumie. Puf, Hypnoshroom jest słaby. Prezenty też są słabe, więc nie. I dobre, i złe są słabe. Więc jeżeli chcę stworzyć tego talenta, to na pewno muszę tak wziąć. A może to spróbuję? A właśnie, bo jeszcze tutaj mogę kliknąć w to. Ale, a, ale to, to nie ma żadnych połączeń. Okej. To jest słabe. Z-, zwłaszcza, że zazwyczaj tej, tego nawozu nie potrzebuję, bo nadaje nawóz, ale ja go nie potrzebuję. No to jeszcze może wystawię... Hmm. Może wezmę tego Gloomshrooma, no chociaż nie, bez sensu. E, lepiej, żebym wziął dru-, drugiego tego Puffshroma i, drugie, i, i drugiego Walnuta. A jeszcze coś jednego mogę wziąć. Ile ja mogę wziąć? Chyba te wcześniej tego tak dużo nie mo-, mogłem brać. E, no myślę, że to, bo on, on może jest... Zazwyczaj nie jest jakiś bardzo dobry, ale w, ale w tym modzie jest dobry ten, ta roślinka. Okej. Gdzieś tutaj będę stawiał, już nie wiem. Czy tu powinienem, czy gdzieś tutaj gdzieś. Tu jest dobrze. Okej. Ogólnie to też przez, przez, przez jakiś czas nie będzie odcinków z Plants versus. Hard, hard Mode czy Hard Mode, ponieważ no na razie zbieram pieniądze, a na ten, na dziesiąty slot, bo zdałem sobie sprawę, że po prostu bez tego nie przejdę, nie przejdę tego poziomu. Tego poziomu pięć i dziewięć jest strasznie trudny. Właśnie, właśnie próbowałem ta, teraz ten poziom przejść przed chwilą, no ale się nie udało. I, więc ten, ten odcinek też będzie krótki, bo jeszcze nagrywam ten długi z hard mode. Czy hard mode, no nie wiem, jak to się mówi. Ja zawsze mówiłem hard mode, ale to chyba jest hard mode, ale nie wiem już. Aż nie mogę go wystawić. Ale już mogę. Bo z-, przyzwyczaiłem się już, ja kiedy grałem ten hard mode przed chwilą, czy hard mode, no nieważne, już nie, będę mówił hard mode, bo tak zawsze mówiłem.
Eee, uleczę go. O, on idzie, dobra. Tutaj trzeba zdecydowanie to, to, to wystawić. Wystawię sobie Walnuta i zaraz zmienię go w Talnuta. Teraz spróbuję połączyć, piszę teraz Chomperem i sprawdzę, czy da się to ze sobą połączyć. Cherry bomby nie wziąłem, żeby stworzyć to, co chciałem. O, ten jest, dobra, ten mi się nie podoba. A trzeba tu przesunąć Talnuta. Okej. Mm, no i jeszcze, już niedługo wystawię tego, no tego. Chompera. O. Nie mogę połączyć ze sobą. To, tak to się stworzy, nie wiem. Może odwrotnie. Okej. Zjadł go. Dobra, no nie wiem. Sobie co, co mogę stworzyć. Co mogę tych ciekawszych rzeczy stworzyć. A właśnie. E, Fumshroom plus Doomshroom i Ice Shroom. Ale chyba tego nie chcę mi stworzyć, bo lepiej e, Scaredy Shroom plus Doomshroom. Ale może spróbuję. Bo to to wystawię tutaj. A, zjadł już go. No to na razie czekam na... Jak to połączyć z tym? Okej. Nie wiem, niektóre kombinacje są takie trudne, że nie wiem po prostu jak je, jak je stworzyć. Hmm. Okej. Sobie to... Po co ja to robiłem? Przecież to jest strasznie słabe. Hmm. Nie wiem, co mogę zrobić. Nie mogę. Nie, nie wiem, bo to coś po chińsku napisane, może powinienem przetłumaczyć to. Spowolniłem i może przetłu- przetłumaczę to, bo trochę nie rozumiem. Żeby Bogdan sprawdził, co to właściwie znaczy. Odblokuj przepis czyszcząc tryb wyzwania. Okej. Czyli to, ten przepis trzeba jakoś odblokować? Okej. Dobrze.
Co się czyszcząc, czyli przechodząc. Dobra. Okej, już rozumiem. Też rozumiem, czemu mi niektóre kombinacje nie wychodziły. To naprawdę wiele wyjaśnia. Dobrze. Tutaj wystawię sobie tego, bo on jest mocny. Zamrożę was może. Okej, to uleczę. Go nie da się zamrozić, no tak, bo to jest lodowy w sumie. W sumie ma sens. Ło, jak on nawala. Ale się wkurzył. Dobrze, co teraz? Zamrożę jeszcze raz. Teraz zrobię tak i pięknie ich rozwaliłem tutaj. Oni już nie żyją. Tutaj pięknie rozwaleni. A to z tym mogę powiedzieć, zapomniałem w ogóle o tej kombinacji trochę. Ale to jest najlepsza kombinacja zdecydowanie. Ja chcę pi- Gatling Peas z puffshroomami. To jest bardzo dobra kombinacja. Okej. Zrobię tak. Mm, nie wiem sobie z czym to połączyć. Więc może po prostu uleczę tego. Okej. O, ja, ale one są sobie słodkie, te puffshroomy. Zobaczcie, jak to uroczo wygląda. No i kolejny taki. Skarediś. No czemu go zlesiamy o takiego talnata fajnego? Niedobry Chomper, popsułeś mi życie. To dobrze, że mieć Petera, a go będę używał tylko kiedy będą jakieś naprawdę silne zombie. Ogólnie ten mod naprawdę mi się podoba. No bo w sumie jest fajny. Teraz mogę tego użyć. Ale tutaj ten wytrzymały jest zombie. Ale są bardzo silne rośliny, które naprawdę mocno nawal- bardzo nawalają. Mm. To chyba mogę zrobić. A, a tutaj zrobię tak.
Okej. Jak on szybko nastrzela, naprawdę. Naprawdę jest mocny. To zamrożę ich. I zaraz zamrożę ich jeszcze raz. Tak najpierw muszę się odmrozić, aha. A zrobię tak, bo tak jest, będzie lepiej. Trochę mocniej będzie ich atakował, albo a ja tam mam cały czas zamknięte oczy. A może zrobię... O! Kolejne półszrumowe Gatling Pea zrobię. Bo one są mocne. Teraz zrobię tak. <gasps> Przeżyły! Pierwsze zombiaki, które przeżyły to. Tu też mam będzie potrzebny ten Scaredy Shroom. Mam sobie dużo słońc, ale nie, nie mam co z nimi zrobić, więc będę całe randomowe rośliny. Mam tyle tych słońc, że mogę, że mogę robić co chcę. Dobra, też nie mam tyle słońc. Więc będę robił rzeczy mądrze. O. Zrobię to tutaj. Czemu nie? Ten Samshroom tutaj tak sam, sam. To nie jest Sunshroom, bo on jest, to jest Samshroom właśnie. Bo jest sam. Okej. Już kolejna fala, ile to trwa? Dobra, jedenaście minut, nie jest tak źle. Doomshroomek. Chyba najpierw będzie jakieś zasady tym Doomshroomem. To najpierw to usunę wszystko. Ale pięknie ich rozsadziłem. Tu ty idziesz, to mam nadzieję, że będę ulepszyć Talnata swoje, takiego, no właśnie na, na Talnata futbolistę. O. Teraz zrobię tak, no i pięknie. Kolejne, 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 kolejne półszrumy Gatling Pea, one są naprawdę mocne. Tylko tutaj może je przesunę. O, zrobię takie, tak. Tak, a tutaj kolejnego. Zrobię jeszcze jakąś kombinację. O, tak śmiesznie będzie. Wyjdziecie, ty idziesz tu. Ty pójdziesz tutaj. A ty pójdziesz tutaj. Okej. O, urósł.
No zasadzam was, a co? Ale wiesz, prawie koniec tego poziomu i w sumie się cieszę, bo już nie chcę mi się grać w to. W sensie chcę zobaczyć, chcę odblokować te, te receptury specjalne, o którym tam powiedziało, powiedziała mi gra. Dobra, nawalają one. Wiem, zrobię tak. Przesunę to tutaj i teraz... Ale nadal przeżył. No, twardy zawodnik. O, pięknie zamroziłem. Co to tutaj jest takie śmieszne. To teraz on urosł się nie pasujesz teraz tutaj. Ale dobra, trudno już. Otwórz oczy, no już. Albo dobra, zrobię. No dobra, bez sensu, zmarnowałem go trochę. Zapomniałem, że on wybucha, kiedy się go zostawia na początku. Dobrze, naprawdę prawie... Szczerze, to chyba nawet jest łatwiejsze niż Plants versus. Zombies jeden. W sensie, bo tyle mogę tych talnatów wystawiać, a ja jeszcze mam talnaty. Więcej. Ale w sumie... W sensie, to zależy jaki poziom. Bo czasami jest łatwiej, czasami trudniej. Dobra, rozwaleni. Wielka fala zombie. Okej, może Doomshroom się naładuje na tą wielką falę. Abym miał jakby czym ich rozwalić. Bo Doomshroom naprawdę jest praktycznie... Praktycznie roz-, rozwali to wszystkich. O wiem, muszę rozwalić Doomshrooma każdego zombiaka. O nie, on przeżył. I ci, bo, ale bo oni mają dużo żyć, a nie dlatego, że nie trafiłem. A tamten to chyba też był taki zombie z pudełkiem, bo potem on jak umiera, to tworzy losowego zombiaka, tak działa. Jeszcze złoty jest. Ale ty, wy i tak nie macie żadnych szans, więc po co wy się w ogóle staracie? No nie, naprawdę Chomper. Myślałem, że zjesz ich. No tak, Chomper tutaj nic nie zrobi. O wiem, przesunę tu kolejnego tego. O, jeszcze to zrobię. O. Jakim cudem on jeszcze żyje?
Dobra, wreszcie. Udało się to zrobić. To tu się odblokowuje H T specjalne. Tak? Czy, czy to... Nie, tutaj na pewno nie. A tutaj? Nie, to jest coś innego. To tutaj się... Ja chcę to mieć. O! Okej, chcę tą roślinkę mieć. I muszę ją odblokować. Lilię wodną w ogóle mam. Po co mam ją? A, bo ją odblokowałem. Nie, bo co tak, bo sobie odblokowałem, dobra. A ham się nie chce, da, już nie chcę tego grać. A, a to? To mogę... Nie wiem, co tutaj mogę robić. Czyli tutaj, tutaj się odblokowuje te mieszanki takie? Ale muszę trzy przejść, żeby ją odblokować? Czy, czy jedną? A to? Tutaj... Tutaj sobie nie wiem, co ja mogę robić. A tutaj? A tu są te takie mieszanki. Nie wiem, jak to odblokować. Dobra, nie chcę się z tym... Ale chyba teraz będę miał basen na następnym poziomie. Bo ta lilia wodna jest. Na przykład... O! Woda będzie. I bardzo silne zombiaki. A czy tego spada, czy grzyby śpią? A, a, nie śpią, ale są droższe chyba, tak to działa. Widzę, że są droższe. Okej. Dobra, ja myślę, że w tym odcinku to na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i nara, tak, nara.